Pan mnie zmusił, żebym przed świętami panu powiedział coś takiego, że pan wychodząc tu na mównicę pieprzy jak nosorożec żyrafę. Dziękuję bardzo.
Panie radny, ja bym jednak prosił o, o zachowanie pewnej, pewnej powagi. Proszę bardzo, pan radny Pietruszko Grzegorz.
Ja widzę, że poziom dyskusji jest taki P S L-owski teraz, więc taki, taki panie radny, naprawdę typowy P S L, granatem od pługa oderwany. Ja powiem tak, wytłumaczę panu jak chłop krowie na miedzy, może pan wtedy zrozumie, bo inaczej pan nie ogarnie tematu. Po pierwsze, żeby pan zrozumiał o tym Modlinie, bo pan tak coś tam widział, ale nie do końca. Lotnisko, samoloty to już było wydarzenie historyczne. Żeby pan zrozumiał, że to lotnisko wygenerowało siedemdziesiąt milionów złotych strat, za to nikt nie poniósł odpowiedzialności. I pan oczywiście i koledzy z P S L u siedemdziesiąt milionów w tą czy w tą, to absolutnie to tam nie ma problemu. Dla nas jest ten problem. Jeśli pan chce się wypowiadać, to ja proponuję, ja mogę panu korepetycji udzielić i pokazać panu, jak wypływają pieniądze z tego województwa. I też mogę panu dodatkowo powiedzieć, że to, co pan powiedział, że dwanaście lat mycia samochodów trzysta tysięcy, no widzę pan, że pan nie do końca rozumie tekst czytany. No może to jest jakaś forma problemu, więc ja będę mówił do pana wolniej drukowanymi literami. To był za okres trzech lat, niecałych, te trzysta tysięcy.